Historia marzeń o lataniu towarzyszy człowiekowi od samego początku cywilizacji. Już Ikar i Dedal byli przykładami, że latać jak ptaki to przede wszystkim pewien symbol wolności. To szukając możliwości znalezienia takiego sposobu latania, myśleli, jak wyrwać się z niewoli. Ale mit o Dedalu i Ikarze, jak sądzę, jest dosyć błędnie odczytywany do dnia dzisiejszego. O lataniu myślał również Leonardo da Vinci, który w latach 1490 tworzył już pierwsze szkice dotyczące urządzeń latających. Były to również na podobieństwo skrzydeł ptaków konstrukcje przemyślane, ale były to również modele, koncepcje czegoś w rodzaju spadochronu, a nawet i helikoptera dzisiejszego. To Tytus Boratyński w 1643 roku zbudował pewien model latający oparty o konstrukcję nietoperza. Model wielkości 1 metra, gdzie pierwszym prawdopodobnie w historii pasażerem takiego urządzenia latającego był kot. Ale naprawdę historia lotnictwa rozpoczęła się pod koniec wieku XIX. To Lilienthal w Europie, Niemiec Lilienthal oraz Amerykanie Chanute i inni byli prekursorami próby stworzenia modeli latających, które mogłyby unieść człowieka. Lilienthal wzorował się na konstrukcji skrzydeł nietoperza i ptaków w ogóle. Natomiast, jak się okazało, kilkakrotne próby przyniosły dopiero efekt w 1891 roku. To wtedy Lilienthalowi udało się przelecieć kilka, kilkanaście metrów na urządzeniu, które przypominało faktycznie ptaka. W tym również samym czasie w Ameryce bracia Wright próbowali konstruować swoje Szybowce, nie nazywane oczywiście wtedy jeszcze tak dokładnie, ale one bazowały przede wszystkim na konstrukcjach skrzydeł o kształcie prostokąta i były to również dwupłaty. To bracia Wright właśnie również dokonali pierwszych lotów szybowcowych w Ameryce. Nie mówiąc o tym, że w późniejszym czasie, w ciągu kilku lat, zaczęli próbować dostosowywać do tego silniki, które umożliwiały już budowę tak naprawdę samolotów. Jeżeli mówimy o konstrukcjach szybowców, które rozwinęły się już bardzo w ubiegłym wieku, na początku, i zaczęły być budowane i wykorzystywane nie tylko sportowo, ale w sposób komercyjny, głównie ze względu na możliwości wykorzystania w czasie wojny przez wojsko, zwłaszcza jeśli były wyposażane w silniki. Dało to potężny rozmach dla całego przemysłu szybowcowego, a następnie i lotniczego. Mamy bardzo wiele modeli szybowców i wiele klas. Natomiast rozwój ich nastąpił, zwłaszcza jeśli chodzi o Polskę, po II wojnie światowej, a centrum takiego rozwoju to było właśnie Bielsko-Biała, gdzie w roku 1946 powstały tutaj zakłady szybowcowe, które budowały pierwsze modele. Początkowo jednak wykorzystywano samoloty, właściwie szybowce Salamandra konstrukcji Czerwińskiego jeszcze sprzed wojny. I na nich próbowano właśnie tutaj pierwszych lotów i szkolenia. Pierwszym takim szybowcem, który został skonstruowany w Bielsku w zakładach, była to konstrukcja Sęp. Następnie to Mucha, Jastrząb, Jaskółka, Bocian, Czapla, Zefir, Foka, Kobra i Jantar, wykonywane już w wielu wariantach. Pierwsze szybowce przede wszystkim były oparte o konstrukcje drewniane. Do pokrywania szkieletów drewnianych było używane płótno specjalnie impregnowane. Dopiero po wielu latach, w latach 60., 70., zaczęły być stosowane materiały kompozytowe, które również w oparciu o szkielet, często drewniany, były znacznie trwalszymi materiałami. Takimi znaczącymi konstruktorami szybowców, o których wspomniałem, byli Niespał, Kostia, Okarmus, Szuba i Kurbiel.
Niektóre z tych szybowców były milowymi krokami w rozwoju szybownictwa i warto o tym szerzej powiedzieć. Pierwsze szybowce były wyposażone do sterowania w systemy linkowe. Dosyć trudne, jeśli chodzi o eksploatację i nie dające takiej pewności. Zostały one zastępowane następnie rozmaitymi dźwigniami, popychaczami, które umożliwiały już dosyć znaczące poprawy w zakresie sterowania szybowcem, a jak wiadomo, przy tego typu konstrukcjach, które ze względów bezpieczeństwa muszą być niesłychanie precyzyjne, takie techniczne rozwiązania były już również pewnym udoskonaleniem znaczącym. Doskonałość szybowca liczy się, jaką ilość kilometrów potrafi przelecieć z wysokości 1 kilometra lotem ślizgowym. Ten element zaczął być coraz bardziej istotny. Istotnym dla szybowców jest również problem wagi. I schodzenie z wagą było tym, co umożliwiało zwiększenie doskonałości szybowca. Każdy szybowiec lata z pewną prędkością względem otaczającego go powietrza. Mniej więcej można powiedzieć, że jest to około co najmniej 60 km na godzinę dla typowych szybowców typu bocian, gdyż poniżej tej prędkości następuje tak zwane zjawisko przeciągania. Traci szybowiec swoją lotność. W związku z tym jest to niesłychanie istotny element, żeby jego aerodynamiczne własności były jak najlepsze. Byle opory powietrza, które daje kształt szybowca, były jak najmniejsze. Szybowce, żeby latały, muszą być wyciągnięte w powietrze albo przez wyciągarki, albo przez samoloty. Dopiero wtedy, szukając ewentualnie możliwości tak zwanych kominów, czyli prądów wznoszących, szybownicy mogą nabierać wysokości i latać nawet na bardzo wysokich pułapach. Ale wracając do konstrukcji szybowców, które były dosyć istotne dla szybowcowych zakładów doświadczalnych w Bielsku-Białej, warto szerzej powiedzieć o takich szybowcach jak Jaskółka z wczesnych lat 50., która stała się wtedy wzorem elegancji dla produkowanych szybowców, a następnie była to Foka Okarmusa, która wspólnie z Zefirem Szuby stanowiły w tamtych latach 50., 60. pewien wzór do naśladowania, gdyż ich możliwości aerodynamiczne, zdolności przelotu dawały wspaniałe możliwości pobijania rekordów i osiągania sukcesów. Nie sposób, mówiąc o szybowcach produkowanych w Bielsku, wspomnieć o Bocianie. To szybowiec dwumiejscowy, który w zasadzie stał się pewnym standardem, jeśli chodzi o wyszkolenie szybowców. Dzięki temu, że szkolący się debiutant miał okazję latać z instruktorem, była to szansa na bezpieczne starty i na bezpieczne lądowania. Niestety pod koniec lat 80., na początku lat 90. Zaczęły się problemy zakładu szybowcowego, gdyż ze względów nawet na technologię, która nie była najnowszą technologią światową, o ile byliśmy w stanie dorównać innym producentom poprzez poprzednie lata, stosując laminaty, tak w momencie, kiedy weszło do produkcji szybowców włókno węglowe umożliwiające znacznie lepsze kształtowanie aerodynamiczne szybowców, a przede wszystkim znacznie lżejsze, popyt na szybowce z Bielska-Białej zaczął po prostu znacząco maleć. I w zasadzie zakończył zakład swoją działalność. Podobnie jak w przemyśle samochodowym, kadra konstruktorów związana z zakładem szybowcowym rozpoczęła działalność na własną rękę. Jako pierwsza jeszcze pod koniec lat 80. Zaczęła funkcjonować pierwsza prywatna w branży lotniczej firma inżyniera Edwarda Margańskiego. Firma rozpoczęła produkcję Swiftów i Foxów. Były to szybowce akrobacyjne. Jak się okazało po kilku latach, kiedy ponad 80 sztuk szybowców Fox zostało wyprodukowanych, były też pewnym standardem w tej klasie szybowców. I niemal Swifty zdobyły tyle medali, że stały się również klasyką, jeśli chodzi o tą dyscyplinę sportu szybowcowego. Ale pan inżynier Margański rozpoczął również inną działalność. To on był konstruktorem samolotów Bielik, który był samolotem odrzutowym, dwusilnikowej Orki czy doświadczalnej Małgosi. Innym projektantem, który również rozpoczął działalność w latach 90., był Andrzej Papiorek i swoją działalność rozwijał również we współpracy z firmą Steme.
Firma ta wyprodukowała w okresie swojej działalności kilkaset samolotów i szybowców o wysokim stopniu skomplikowania. Pan Janusz Karasiewicz podjął w tym okresie dosyć nietypowe zadanie, mianowicie korzystając z zachowanej w Czechach oryginalnej dokumentacji konstrukcyjnej, zbudował serię ponad 20 zabytkowych samolotów Banker Youngman. Była to konstrukcja z lat 30. bardzo oryginalnego dwupłatowca, którego do dzisiaj możemy podziwiać na pokazach lotniczych w Bielsku-Białej. Również firmy polonijne zajęły się produkcją samolotów i wyposażenia do nich. To Konsuprod, gdzie powstał lekki samolot Mosquito i 3 Extreme, oba konstrukcje Adama Kurbiela, czy samolot Remos, i gdzie w dużych ilościach wyprodukowano samolot Mirage konstrukcji Jerzego Cisowskiego. Ale największe osiągnięcia miała konstrukcja wybudowana przez inżyniera Bogumiła Beresia. To szybowiec Diana. Okazało się, że był on najlżejszym wówczas szybowcem o znakomitych tych walorach aerodynamicznych i to właśnie na Dianie Sebastian Kawa zdobył najwięcej swoich medali i sukcesów. Tym samym Diana stała się pewnego rodzaju symbolem sukcesów szybownictwa bielskiego i do dzisiaj jest używana jako znakomity szybowiec osiągający wspaniałe wyniki. Aktualnie tradycję konstruowania i produkcji nowych szybowców, w tym rozwój Diany, kontynuuje firma Awionik z Górek Wielkich, panów Kawika i Matuszka, znanych z produkcji kilkuset struktur laminatowych do najnowszego dziś na świecie samolotu akrobacyjnego Extra 300. Natomiast tradycje zakładów remontujących szybowce, po części również samoloty, podtrzymują firmy pana Biskupa na Żarze, Nowaka z Żywca, Młynarskiego, który jest właścicielem dawnej filii szybowcowych zakładów doświadczalnych w Jeżowie Sudeckim. Bez wątpienia można stwierdzić, że sukcesy produkcji i sukcesy sportowe, ale również kiedyś komercyjne w zakresie produkcji szybowców mogą być wizytówką Bielska-Białej na długie, długie lata. Warto mieć marzenia, bo marzenia spełniają się tylko tym, którzy je mają. Ale żeby je zrealizować, trzeba mieć kreatywność, mądrość Dedala, a nie tylko beztroską radość Ikara.